Dzień dobry, bliźnięta. Witajcie na moim kanale Zapytaj Tarota. Przychodzę do Was z czytaniem na sierpień. Jakie dwadzieścia trzy, jakie energie będą Wam towarzyszyły w tym miesiącu. Ale jeszcze e, tak na wstępie powiem, że jest, jesteśmy w trakcie pełni. Pełni Księżyca w Wodniku. Trudna i emocjonalna bardzo pełnia. E, Wodnik, który jest znakiem powietrznym i rozkminia wszystko, połączony z elementami wody, czyli emocjami, powoduje, że możemy mieć skłonność do tego, aby być wybuchowi emocjonalnie, że możemy powiedzieć o dwa zdania za dużo lub o trzy słowa za dużo. Uważajcie na słowa, drogie bliźnięta, zresztą wszyscy uważamy. W każdym znaku będę mówiła o tej pełni. Też mogą wyjść na, spraw-, na, na światło dzienne jakieś takie sprawy, które chowamy, o których nie chcieliśmy mówić, dlatego takie ostrzeżenie, uważajmy na słowa. Jakieś tajemnice mogą się pokazać, jakieś rzeczy skrywane mogą się pokazać. Może się też pokazać sytuacja taka, że ktoś powie nam lub my powiemy komuś, co do niego czujemy. Dobry moment na manifestację, na pewno do trzeciego sierpnia, kiedy jesteśmy totalnie pod wpływem pełni. Jedni śpią w pełni, inni nie śpią. Ja należę do tych, co, coś, co się tłuką po domu i nie śpią. Więc tutaj weźcie to proszę pod uwagę, że w tej pełni możemy być, możemy też coś stracić, możemy mieć poczucie pustki, poczucie straty, że nasze życie nie jest takie, jakbyśmy chcieli, albo że nasze relacje nie są takie, jak byśmy chcieli. Zarówno relacje romantyczne, jak i relacje przyjacielskie, koleżeńskie czy zawodowe. Przy tym wodniku będziemy mieli taką skłonność, żeby to nad tym się zastanawiać i, jak to się mówi, wziąć, wziąć na tapetę i to porozkminiać. Czy coś jeszcze z tą pełnią? Dobry, dobry czas na manifestowanie miłości, dobry czas na deklaracje miłosne, dobry czas na łączenie się w pary. Jedyne, co bym się wstrzymała, jeżeli ktoś chciałby się oświadczać, to niech po czwartym, po czwartym sierpnia, bardziej w, bliżej w okolicach Bramy Lwa, czyli ósmego sierpnia niech to robi. To co, bliźnięta, gotowi? No to zaczynamy czytanie dla Was. Pamiętajcie, że czytania są e, ogólne. Weź to, co z Tobą rezonuje, a to, co nie, nie przemawia do Ciebie, zostaw.
Proszę, żebyście, a, namawiam, żebyście obejrzeli jeszcze ascendent. Link do obliczenia ascendentu będzie w opisie filmu. Jaki znak zodiaku macie w ascendencie, w planecie Wenus i w ważnych planetach osobistych, bo to Wam da szerszą perspektywę. Pamiętajcie, że to robimy takie czytanie w imię Waszego najwyższego dobra i niech to czytanie będzie dla Was inspiracją. Nie uzależniajcie swojego życia od kart Tarota, a tym bardziej ode mnie. No to bliźniaki, idziemy. Miesiąc sierpień dwa tysiące dwudziesty trzeci dla bliźniąt. Praca, finanse, dziesiątka pentakli. Bardzo dobrze. Emocje, uczucia, sąd. Co Was zaskoczy, co może być zaskoczeniem, niespodziewane. Karta Sprawiedliwości. I ci, którzy jedziecie na urlop, to jaki będzie urlop dla bliźniąt w sierpniu? Bo jeszcze mamy miesiąc wakacyjny. O, ósemka, ósemka buław. Wasza postawa i nastawienie. Gwiazda. No proszę, jak ładnie. To barany miały, nie, byki, barany miały też takie, fuj. Co robić, czego nie robić? Umiarkowanie, a czego nie robić? Arcykapłan. Mhm. I karta na miesiąc dla bliźniąt na sierpień to dwójka mieczy. Okej. I tu mamy w tle wieżę. No właśnie, ta wieża gdzieś jakoś się prze-, przewija. E, drogie bliźnięta, co ja mam Wam tu powiedzieć? Niech spojrzę jeszcze. Będziecie dobrze nastawione na ten miesiąc. E, będziecie pełne nadziei, że wszystko będzie dobrze, że wszystko się ułoży, że Wasze plany się spełnią, że wszystko Wam sprzyja. I to jest, przepraszam, i to jest bardzo dobre nastawienie i tego się złapcie, dobra? I tego się trzymajcie. Tak optymistycznie. Karta Gwiazdy jeszcze o tym mówi, że żeby właśnie widzieć w pełni optymizmu wszystko to, co wszechświat nam daje, czy Bóg, jakkolwiek to nazywasz, i żeby właśnie się dobrze do tego nastawić i być pełen, pełnym nadziei. I ty to, bliźniaku, będziesz w sierpniu miał. Będziesz pełny nadziei, że w każdej dziedzinie Twojego życia, że będzie dobrze i w zdrowiu, i w szczęściu, i w miłości, i, i w życiu, i w partnerstwie, i w pracy, i w finansach. Wszystko. I to w związku z tym bardzo Ci będzie pomagało, bo przejdźmy do pracy. Dziesiątka pentakli mamy w pracy. W pracy będziesz miał stabilnie. Ci z Was, którzy pracują w sierpniu, to y, ja tu widzę pełną stabilność, nie będzie jakichś niespodzianek, nie będzie jakichś zgrzytów, nie będzie, nie będzie jakichś kłótni, awantur, ani jakichś takich trudnych sytuacji w pracy. Raczej będzie przewidywalnie, raczej będzie według e, takiego schematu, czy według rutyny, w której pracujecie. Także tutaj e, i widzę pełną stabilność i takie y, dobry, spokojny miesiąc, bez fajerwerków. O. Natomiast jeżeli to jest dziesiątka pentakli, to być może we wrześniu już się coś zmieni, drogi bliźnie, drogi bliźniaku, i już gromadź siły na wrzesień, bo po dziesiątce przychodzi zawsze coś nowego, to jest karta, która kończy pewien cykl i ten, jak mówię, okres stabilności i takiego poczucia bezpieczeństwa w pracy, no stabilności i rutyny, to pewnie w przyszłym miesiącu już będziesz mieć inną kartę, która pokaże jakieś inne energie. Ale w sierpniu, trzymamy się na, na sierpień, w sierpniu okej. Zarówno finansowo na wakacje będziesz miał pieniądze, już masz zgromadzone wcześniej, bo wszystko przewidziałeś, bliźniaku, więc na wakacje pieniądze masz, jeżeli jedziesz jeszcze w sierpniu, a jeżeli pracujesz, to też e, masz taką, przy tej właśnie jeszcze gwieździe, e, masz takie przekonanie, że Twoja praca jest stabilna i przynosi Ci określone dochody i Ty e, w zasadzie to jesteś zadowolony. Nie ma się aż tak co bardzo tego czepiać. Dobrze, co Cię może zaszko- za-, zaskoczyć? I tutaj e, musimy omówić trzy karty naraz, bo albo nawet całość. Bliźniaku, możesz w sierpniu być nadmiarowo oceniający i wyciągający wnioski, e, na przykład będziesz oceniał jakieś osoby. To może być zbyt surowo Ale to nawet nie chodzi o to, jak ty to ocenisz, tylko chodzi o to, że nie będziesz miał pełen, pełnych danych do tego, żeby wydawać swoje opinie. A cię będzie niosło, będziesz tym jęzorem kłapał i mówił, to tak, to ma być tak i tak, albo ktoś zrobił to i to, nie mając pełnych danych. I tutaj karty ci mówią, trochę się wstrzymaj z osądem zarówno sytuacji, jak i innych ludzi, bo nie masz wszystkich wiadomości na ten temat. A ja jeszcze wtedy od siebie zawsze dodaję, zajmij się sobą i swoim życiem, a nie życiem innych. I, <clears throat> a już tym bardziej nie, nie pytany na wydawaniu opinii, czy ktoś robi dobrze, czy niedobrze, bo w tej karcie sprawiedliwości jeszcze dla niektórych może być, uwaga bliźnięta, może do Was przyjść jakaś sprawa karmiczna, ale taka losowa bardziej i niektórzy dostaną mandat, to, to bzdura, niektórzy będą musieli się z jakimiś papierami borykać albo coś tam podpisywać, albo niektórzy dostaną jakieś pismo i będą się musieli w urzędzie jakimś tłumaczyć, albo niektórzy będą pisać pisma, jakieś takie urzędowe rzeczy, bądź ym, jeszcze może być tak, jeśli chodzi o karmiczne rzeczy, że przyjdzie do Was coś, czego się nie spodziewacie. Nie widzę tutaj spadku i nie życzę spadku oczywiście, bo to się zawsze wiąże z odejściem kogoś, ale jeżeli spadek, to będziecie zadowoleni z tego spadku. To dla naprawdę małej części z Was. Natomiast, gdzie, jak się, jak, jak wam powiedzieć, że jak ta karma? Może być po prostu coś losowego, e, związane albo ze zdrowiem waszym, i e, nie chcę tutaj straszyć oczywiście, ale bądźcie uważni na drodze, żebyście nie mieli jakiejś stłuczki, jakiegoś takiego, no, niefajnego wydarzenia. I tutaj zwróćcie na to, proszę Was, uwagę i, i e, właśnie wstrzymajcie się od osądów na temat innych ludzi i wydarzeń, które się dzieją. Chyba że ktoś Was zapyta, jakie jest Twoje zdanie na ten temat. Powiesz, moje zdanie jest takie i takie. Ale będziecie, będzie Was do tego ciągnąć. Ci, którzy y, będziecie na urlopie, bo możecie mieć fajny urlop, y, słoneczny, taki dynamiczny, będziecie bardzo aktywni na portalach społecznościowych, będziecie wysyłać filmiki, będziecie się chcieli dzielić z tymi, z innymi, jak spędzacie ten urlop, będą zdjęcia, będziecie do znajomych wysyłać mnóstwo zdjęć, będziecie się kontaktować, no, z innymi ludźmi na tym, na tym urlopie. Bardzo fajnie widzę ten urlop. Miejcie tylko umiar w, w tym urlopowaniu. <laughs> Miejcie umiar w korzystaniu z tego urlopu, żebyście sobie nie skręcili nogi albo nie zranili się jakoś przypadkowo, nie przewrócili, tylko tak naprawdę bardzo umiarkowanie podchodzili do różnych rzeczy urlopowych, czy to są aktywności na przykład jakieś fizyczne, czy, czy zwiedzanie, to proszę Was, żebyście byli dosyć ostrożni z uwagą na swoje zdrowie, na swoje kości, żeby właśnie się gdzieś nie pechowo nie przewrócić. Ok, ale generalnie urlopy udane, właściwie i towarzysko, i, i pod względem miejsca. Fajny urlop ja tutaj widzę. Jeżeli, jeżeli coś pójdzie nie tak, to tylko bliźniaku na własną prośbę, bo, bo jesteś w dwójce mieczy. No to jak ty jesteś bliźniaku w dwójce mieczy, to nawet jak świeci słońce i jest bosko, to ty powiesz, Jezu, jak gorąco, i, i zobaczysz w tym jakieś wady. Wiecie, no zawsze można znaleźć jakieś wady. Tu skupiajcie się raczej na, ale będziecie się skupiać na tym, co jest fajnego. Przejdźmy do y, sytuacji romantycznych emocji. Mamy kartę sądu. Kilka scenariuszy ja tu widzę z, tymi, z tą dwójką mieczy. Niektórzy na urlopie będą mieli romans. Fajnie, nie fajnie. Jeżeli jesteś sam, no to fajnie. Ale być może będziesz się spodziewał po tym romansie jakiejś deklaracji i takiej e, długofalowej relacji, a ona tak się nie przeistoczy. Więc od razu się przygotuj, że na tu i teraz fajnie, ale to nie będzie ślub. Jeden scenariusz. Drugi scenariusz. Ci, którzy jesteście w parach i pojedziecie na urlop. Możecie na tym urlopie się fajnie znowu na nowo ze sobą spotkać i na nowo się ze sob- w sobie pozakochiwać. To jest kapitalna rzecz. Poodkrywać, jak, ja, y, jakiego macie fajnego partnera, znowu ten partner Was jakoś zachwyci, e, będziecie pod jego urokiem, pod jego wrażeniem. Więc to jest fajne.
Część z Was, którzy jesteście po rozstaniu, to w miesiącu sierpniu poczujecie po raz pierwszy po tym rozstaniu przypływ właśnie tej energii życiowej, że możecie iść dalej, że to, co się zdarzyło, to się zdarzyło, ale że odradzacie się no, jak Feliks z popiołów i, i jesteście gotowi na dalszą wędrówkę swojego życia. Co jeszcze, jeśli chodzi o pary? Istnieje również przy tej karcie sprawiedliwości z kartą sądu, że mogą być w parach takie sytuacje, kochani, że para uzna, że się rozstaje, że ich droga, wspólne bycie razem się właśnie kończy i podejmą decyzję o rozstaniu. Może być to pod względem formalnym również, jeżeli to było małżeństwo i ktoś da wniosek do sądu o, o, o rozwód czy o, o separację. A jeżeli nie byliście związkiem formalnym, to też może zaistnieć sytuacja dla niektórych, że uznacie, że ten związek lub jedna strona uzna, że nie chce dalej kontynuować tej relacji. Single, singielki. Hm. No i co ja Wam mam powiedzieć? Jeżeli jesteś singlem, singielką, jedziesz na urlop w sierpniu, e, towarzysko będziesz otwarty, otwarta, będziesz bardzo taki frywolny i flirciarski. <laughs> E, Flirty, flirty, fajne słówka, niedopowiedzenia, uśmiechy, puszczanie oczka. Również może być z cielesnością w tle, taką e, zabawową, nie, nie głęboką relację, tylko właśnie taki typowy wakacyjny romans. To część z Was może tak mieć. Inna część e, singli i singielek może właśnie zdać sobie z tego sprawę, że już ich nie interesują e, romanse ani flirciki, tylko bardziej się skupią na tym, żeby poszukiwać partnera docelowego, czyli no, <laughs> docelowego. No partnera na dłużej, no, może nawet na zawsze. I, o, i jeszcze dla tych, którzy, którzy jesteście w narzeczeństwie, mi się czasami manifestuje karta sądu jako oświadczyny. To Gibaszewski o tym mówi, że to nie raczej, a mi się manifestuje, więc tutaj każdy tarocista się, jak się umawia z kartami, to, to mu się tam Są pewne różnice. Natomiast u mnie tak i, yy, i dla części z Was, jeżeli kogoś chcecie poprosić o rękę, yy, to dobry moment. Ta osoba Was przyjmie. Albo jeżeli Ty jesteś kobietą i chcesz skłonić swojego mężczyznę, swojego narzeczonego, aby poprosił Cię o rękę, to będziesz, wymyślisz jakiś sposób, żeby to uczynić, tylko nie mów mu tego wprost przy arcykapłanie. Kochanie, muszę z Tobą e, poważnie porozmawiać. I co robi mężczyzna wtedy? Ucieka, tak? Mężczyźni nienawidzą e, komunikatu pod tytułem musimy poważnie porozmawiać, więc dziewczyny, nie róbcie tego. E, powiedz mu, słuchaj, e, mam pewną kwestię do omówienia, e, jak będziesz miał chwilę, to, to daj znać, to trzeba obgadać. I też nie z pozycji jesteśmy już tyle czasu ze sobą i chyba to się już wiąże z czymś, że ja oczekuję. To też nie jest dobre rozwiązanie, bliźniaku. Bardziej zrób to sprytnie, po to jesteś bliźniakiem i umiesz myśleć, żeby jednak to, zwłaszcza przy dwójce mieczy, to znajdź dwa sposoby, tak? Albo poczekaj z tym, albo mu podrzucaj, połóż na, na, y, gdzieś na stole w widocznym miejscu, tam gdzie mieszkacie, katalog ślubny z sukniami, albo oglądaj programy ślubne. No tak, żeby tego mężczyznę nakierować y, i on w lot się zorientuje, o co tutaj chodzi. Tak? Generalnie single, część jeszcze inna singli, może mieć też takie podejście pod tytułem a ja już nikogo nie chcę. Mi mężczyzna czy kobieta nie jest potrzebny do życia. Ja się pogodziłem z tym, że idę w pojedynkę przez życie i, i, i to też jest okej. <clears throat> Mogą, <clears throat> przepraszam, do części z Was przyjść takie refleksje. Przy karcie gwieźd-, gwiazdy to ten miesiąc, tak jak mówiłam, no czego byście, jakie dziedziny życia byście nie, nie, nie dotknęli, to będziecie dobrze nastawieni i optymistycznie. Więc nawet, drogi singlu, jeżeli dojdziesz do wniosku, że fajnie ci jest w życiu w pojedynkę, to ten naprawdę będziesz czuł, że to jest twoja prawda. Co robić? Tylko właśnie, żeby, uwaga, tak jak mówiłam, na tych wczasach, czy w pracy, czy w emocjach, czy w związku, uwaga bliźniaki, zachowajcie zdrowy rozsądek. I tak jak mówiłam o tym urlopowaniu, tak? We wszystkim. W sierpniu bądźcie dosyć ostrożni i w dużej mierze y, kierujcie się, ja wiem, że wy jesteście impulsywni, ale kierujcie się tak zwanym zdrowym rozsądkiem, czyli taką kartą Yy, umiarkowanie, ale taką kartą, która nie, że wszystko hurra, lecimy tu, tylko mhm, czy to jest dla mnie korzystne, czy to jest dla mnie niekorzystne, co mogę zyskać, czy, co mogę stracić, czy to jest dla mnie bezpieczne, czy to jest dla mnie niebezpieczne. <coughs> Przepraszam. <coughs> Już któreś czytanie dzisiaj i troszkę zaczęłam chrypieć, nie wiem. Więc bliźniaku, skoncentruj się na tym, żeby, żebyś nie był ani za bardzo w euforii, ani za bardzo w dole. Znaczy w dole ci nie grozi, ale czy przy, przy karcie gwieździe trochę ci grozi taki stan euforyczny. W związku z tym, tu jest czego nie robić. Możesz mieć skłonność do tego, że będziesz apodyktyczny i będziesz chciał, żeby wszyscy postępowali e, w zgodzie z tym, jak ty sobie to wyobrażasz. A przecież my jesteśmy różni. I to, jak ty patrzysz na świat, bliźniaku, to nie znaczy, że Jan Kowalski czy Janina Kowalska patrzą w podobny sposób i że ty, że twoja prawda jest najprawdziwsza. Więc proszę cię, wyluzuj się w tym temacie, niech każdy ma swoją prawdę, a ty się zajmuj swoją prawdą, zajmuj się w tym, żebyś był w harmonii i żebyś nie przekraczał swoich granic i na urlopie nie urlopował zbyt, żeby tam było umiarkowanie i w jedzeniu, i w spożywaniu, ale również i też w ruszaniu się, bo mówiłam, że możecie być, możecie być podatni w sierpniu na kontuzję. Uwaga, bliźniaki, żebyście się gdzieś nie przewrócili na tych urlopach czy spacerach i tak dalej. Bądźcie ostrożni i nie bądźcie apodyktyczni, bo przy karcie gwiazdy, arcykapłan i, i, yy, i gwiazda to jest taka jedna osoba, którą wszyscy znamy, która uważa, że jego prawda jest najprawdziwsza, tak? To tego nie róbcie. Generalnie dobry przed Wami miesiąc. Jeżeli macie do podjęcia jakieś, uwaga bliźniaki, jakieś ważne decyzje, to ja bym się wstrzymała. Nie rzucajcie papierami na stół. Nie, nie podejmujcie definitywnych decyzji. Nie, zostawcie trochę, ja bym to odłożyła na wrzesień. A przynajmniej na drugą pełnię w sierpniu, która będzie miała trzydziestego, miejsce trzydziestego sierpnia. A jeżeli już coś musi być podjęte, no to nie w tym tygodniu, to zbliżcie się bardziej do bramy lwa ósmego sierpnia, ósmy ósmy i wtedy intuicja Wam troszkę bardziej podpowie, jaką podejm-, podjąć decyzję, bo w tej chwili możecie się trochę pogubić w rozkminianiu, co jest dla Was dobre, a co jest dla Was niedobre. Bo jeszcze jest ta pełnia pod wpływem tych emocji, o których Wam mówiłam. Możecie naprawdę właśnie przeszarżować, a to, to chyba nie o to chodzi. W tej, w tym umiarkowaniu ja bym została. Oczywiście, że jeżeli na przykład chciałeś kogoś poprosić o rękę, czy jesteś zdecydowany na kupno pierścionka, albo powiedzieć tej osobie kocham cię, i myślisz o tym od dawna, to, nie, to też zbliż się, to nie w tym tygodniu, tylko bardziej zbliż się po pełni e, i bardziej właśnie w okolicach e, Bramy Lwa, czyli ósmego sierpnia podejmujcie takie decyzje. Niektórzy będą się zastanawiać jeszcze, wróżka zamilkła. <laughs> Niektórzy się będą jeszcze zastanawiać, bo tak patrzę tutaj na te karty. Nie, nie powiem tego. Kochani, nie zastanawiajcie się w tym sierpniu, nie podejmujcie decyzji. Jeżeli musicie i życie Was zmusi, to bardziej w, od ósmego, siódmego sierpnia w górę. Do, w tym tygodniu działajcie jak hamulec i, i, i po prostu nie. Jeżeli macie coś kupić czy cokolwiek, to jak jakieś tam drobiazgi, no to wiadomo, ale jakieś ważne rzeczy, ważne decyzje, to się wstrzymajcie. Inwestycje, takie rzeczy. I nacieszajcie się tym słońcem, tym, co Wam niesie. Pamiętajcie o umiarze, to jest dla Was bardzo, bardzo ważne. I w pracy też, żebyście nie, macie mieć fajny, spokojny miesiąc, ale jak będziecie mieć jakąś taką postawę, to, to sobie nabruździcie, tak? Uwaga na kości, na wypadki, na przewracania się, na jakieś takie zbiegi okoliczności. I tutaj bądźcie uważni i uwaga, bliźniaki, nie, nie tylko wasza prawda jest najprawdziwsza. Każdy ma swoją prawdę. Jest takie przysłowie, prawda jest jak każdy ma swoją. I to jest przesłanie dla bliźniąt <laughs> na sierpień. Pozdrawiam Was serdecznie, całuję gorąco, życzę wspaniałego sierpnia. Jeżeli jedziecie na urlop, to cudownego wypoczynku. Proszę o lajki, komentarze, subskrypcje, mówcie, że taki kanał istnieje. Jeżeli chcecie czytań prywatnych, to zapraszam, adres jest w opisie filmu. A i namawiam, żebyś sobie obejrzał jeszcze, link będzie też w opisie filmu, swój ascendent i plane, planety osobiste, to może będzie dla Ciebie jeszcze większa inspiracja. Tymczasem ściskam gorąco, całusy i buziaki, pa, pa.